Witam Was serdecznie w nowym odcinku Abecadła Polskiego Dokumentu. Jest to moja nowa seria zrealizowana we współpracy z Ministerstwem Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Dzisiaj absolutny klasyk. Film Krzysztofa Kieślowskiego pod tytułem Gadające głowy. Zaczynamy.
W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? A co jest dla ciebie najważniejsze? Czego byś chciał?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku powstały Gadające głowy, głośny dokument Krzysztofa Kieślowskiego. Reżyser przeprowadził na potrzeby filmu swego rodzaju sondę społeczną, zadając wybranym osobom kilka z pozoru banalnych pytań, między innymi kim jesteś czy co jest dla ciebie najważniejsze. Kieślowski ostatecznie włączył do filmu wypowiedzi czterdziestu czterech rozmówców, porządkując je wedle wieku ankietowanych, od dziecka, które nic jeszcze nie potrafi powiedzieć, po stuletnią staruszkę. W ten sposób stajemy przed niepowtarzalną szansą prześledzenia, jak zmienia się samoświadomość, a także marzenia i aspiracje ludzi w różnym wieku. Tytuł filmu nawiązuje do polemiki Krzysztofa Kieślowskiego z krytykiem filmowym Zygmuntem Kałużyńskim, który na łamach czasopisma Polityka pisał o tym, że nie podoba mu się styl tak zwanej nowej zmiany, czyli nowego pokolenia polskich dokumentalistów, który często nawiązywał technikami realizacji choćby do reportaży telewizyjnych. I tam właśnie w tym artykule pojawiło się sformułowanie gadających głów. Krytykowi nie podobało się jeszcze kilka innych rzeczy, ale najwyraźniej Krzysztofa Kieślowskiego to nie obchodziło, bo postanowił nazwać swój dokument właśnie Gadające głowy, wbijając tym samym szpilkę w ego Zygmunta Kałużyńskiego. Tym bardziej, że film Gadające głowy odniósł znakomity sukces.
Jestem socjologiem, jestem ojcem, no i jestem pracownikiem państwowym. I myślę, że najważniejsze jest to, żeby te wszystkie role pełnić zgodnie z sumieniem. To jest banalne, ale to jest bardzo trudne.
Od, od, no, od dwóch tygodni wdową. Wdową od dwóch tygodni po zmarłym świętej pamięci Stanisławie. Wszystko.
Gadające głowy to czternastominutowy dokument zrealizowany tak naprawdę w bardzo prosty sposób, ale właśnie potęga tego filmu moim zdaniem tkwi w tej prostocie.
Pomysł, który wydaje się banalny, bardzo dobrze wygląda na ekranie i uszeregowanie właśnie tych osób od najmłodszego do najstarszego pozwala nam tak naprawdę zobaczyć, jakimi motywacjami kierują się osoby wraz z rozwojem i wraz ze starzeniem się tak naprawdę. Więc to jest bardzo interesujące i tak naprawdę moglibyśmy też taki film zrealizować dzisiaj i efekt byłby na pewno równie ciekawy. Zresztą wiele filmów pojawiło się później na kanwie właśnie Gadających Głów. Wielu twórców nawiązywało do filmu Krzysztofa Kieślowskiego. Między innymi siedemnaście lat po Gadających Głowach powstał film Kwestionariusz studentów polonistyki Uniwersytetu Warszawskiego. W dwa tysiące czwartym roku bliski współpracownik reżysera Krzysztof Wierzbicki nakręcił Gadające Głowy dwa, a w dwa tysiące piętnastym roku Piotr Stasik, o którym będzie jeszcze mowa w naszej serii, zrealizował Gadające Głowy w Birmie.
Ja jestem na skraju dwóch tajemnic, bo ta rzeczywistość naturalna, to, że jestem człowiekiem, to jest jedna rzecz. Ale jest druga rzeczywistość, w której tkwię mocno. To jest religia, to są sprawy wiary, sprawy w stosunku do Pana Boga. I to mi daje ogromną radość, ogromne szczęście. Mnie osobiście i szczęście przez to, że mogę innym pomóc, żeby byli lepsi, żeby byli szczęśliwi. A co bym chciał? No, można tak, nawiązując do takiego znanego powiedzenia, że wszyscy proletariusze łączcie się. Ja bym pragnął, żeby wszyscy dobrzy ludzie się łączyli. I to nie przeciwko komuś, tylko po prostu ku dobremu.
Film jest bardzo krótki, dlatego nie chcę więcej Wam spoilerować i opowiadać na temat tego dokumentu. Koniecznie go zobaczcie. Jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał oraz napiszcie coś w komentarzu. Być może macie swoje spostrzeżenia i wrażenia po obejrzeniu Gadających Głów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.